W GoPro sprawa jest prosta. Jeśli chcesz na dziewiątkę czy dziesiątkę założyć sobie filtr, to albo ściągasz to szkiełko ochronne i zakładasz drugie takie, tylko że odpowiednio ciemniejsze, albo zakładasz coś takiego na wcisk i w sumie tyle. Jakkolwiek strącić ten filtr raczej jest ciężko, ponieważ strzał w bok z reguły go nie strąca, a gałązka z tyłu no też rzadko atakuje nas, droniarzy. Jak już, to coś z przodu. Filtry się dość łatwo ustawia, ponieważ w tym momencie on jest zablokowany i jeśli korzystam z polaryzacji, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tym sobie kręcić w dowolną stronę. DJI sobie robotę trochę utrudniło, bo montaż filtrów na tej kamerze odbywa się za pomocą magnesów. Jeśli korzystałbym z niej tylko i wyłącznie jako pan vloger, youtuber, no to spoko. Biorę filtr i nie spada. Ale co, jeśli będę chciał tej samej kamery użyć na dronie? A będę chciał, bo na dronie sprawdza się ona świetnie. Czy to się nada? Czy to zostanie na swoim miejscu? No więc trochę się nada, a trochę się nie nada. I o tym w tym filmie. Ja już kiedyś się wypowiadałem o filtrach i ich stosowaniu w dronach. 95% z Was nie zauważy, że filtr w ogóle był założony. Albo że nie był założony. I dokładnie udowodniłem to, pokazując ujęcia z Maviców. Z filtrem, bez filtra, z właściwymi, niewłaściwymi ustawieniami shutter speedu. Powolny materiał z wysoka, no temat nie do odróżnienia dla większości odbiorców. Co innego jednak w wypadku latania agresywnego, szybkiego i w bliskiej odległości od przeszkód. Bo to, że mi się rzepak czy trawa nie rozmarzy, jak lecę na 100 metrach wysokości z prędkością 5 czy 10 km na godzinę, robiąc taki, wiecie, cinematic, no co ma się rozmazać? To wszystko się przemieszcza wolno. Ale jak pędzę za autami albo nad trawą 100 na godzinę czy 120 i do trawy mam metr, albo do auta mam 2 metry, to dość mocno zmienia postać rzeczy. I przykład, tutaj ganiam sobie za autkiem i co? Stop klatka, wszystko ostre, jak wyrenderowane, wręcz nienaturalnie ostre. A tutaj piękny blur. Piękny blur.
Jak mnie się to podoba. I teraz tak, zgadzam się, stosowanie filtrów ND niezbędne, niezbędne do uzyskania kinowego wyglądu ujęć z dronów FPV. Tak. Ja mam tutaj dwa rodzaje filtrów. Filtry ND i filtry ND z polaryzacją. Skoro już wiem, że ich potrzebuję, to teraz pytanie, czy to się jakkolwiek nadaje. Budowa tej kamerki mniej więcej wymusza, jak te filtry powinny wyglądać, więc czy kupicie filtry Freewella, które dostałem za darmo do tego filmu, czy innej firmy, nie ma większego znaczenia, wszystkie będą wyglądały mniej więcej tak samo. Muszą być mocowane na magnesy i muszą być ultra cienkie. Powód jest taki, że kamerka ma ogromny kąt widzenia. To jest prawie 180 stopni, także wy moich rąk tutaj nie widzicie dłoni, który palec wam pokazuje, nie wiecie. Gdyby tutaj stała ta kamera, byście widzieli. Czy włączymy kąt szeroki, wide, ultra wide, czy ten standardowy, który nie wykrzywia linii. Filtry, a właściwie ich ramka nie wchodzi w pole widzenia kamery i tak tym dronem można sobie latać i jak najbardziej kręcić filmowe ujęcia. Wada tego rozwiązania? No więc taka, że filtr spada przy przyziemieniu. To było brutalne lądowanie. A bo szukałem przycisku, przełączniczka, a miałem niestety zwykłym. Czekaj, czekaj. Standard. Standard.
Ile już taki zgubiłeś?
Nie, żadnych, bo wszystkie przy lądowaniu odpadają. Przy czym no wystarczy się skupić i lądować na miękkim, a nie na betonie, chociażby na trawie czy na przygotowanym lądowisku, kocu, wycieraczce samochodowej. I w gruncie rzeczy da się z tym żyć. Większy problem, można by powiedzieć, pojawi się w momencie, kiedy chcemy latać czymś takim. I ja latałem piątką z tą kamerą, z tym samym sposobem zamontowania i z tak zamontowanym filtrem i udało mi się jej nie zgubić. Filtra i kamery. I w gruncie rzeczy miałem gdzieś z tyłu głowy cały czas, że no to może się zdarzyć, że wrócę bez kamery. W najlepszym wypadku bez filtra.
To nie łatwo stać.
Tak. Misja na dzisiaj: nie zgubić filtra, który się mocuje. O tak. Na magnesik.
Udało się. Udało się. Mimo że to jest wszystko mocowane na magnesiki. Rozwiązaniem tego problemu może być tego typu mocowanie. Mocowanie, w które wkładamy kamerę z filtrem i no nie ma siły, że to wypadnie, bo blokuje nas mechanicznie ściana. I tutaj problem pojawia się drugi. No właściwie dwa problemy. Trzy. Pierwszy jest taki, że to cholernie niewygodnie się wkłada. Ale to pewnie zależy od dokładnie wersji mocowania, które sobie wybierzecie. Drugi jest taki, że w tym momencie już nie możemy jednak używać ultra wide i wide. Kąt widzenia musi być przestawiony na standard.
Zakładam jakiś filtr i wpycham tu.
I na standard ramek nie widać, a na wide i ultra wide obwoluta się pojawia.
No prawie nie widać, ale jak się ruszy, to stabilizacja dba o to, żeby jednak było widać.
Ta ścianka przednia tego mocowania na kamerę ma 2 mm. Na standardzie w obraz nie wchodzi i mnie to zadowala. Problem numer 3 jest taki, że żeby to wyjąć, no to niestety narzędzie, miejsce, w którym używam narzędzia i kamerka wygląda non-stop w ten sposób. A wyciągać z obudowy będziemy ją często, bo trzeba to naładować i zgrać materiał co 15 minut. Mimo to ja lubię tę kamerę i mimo to ja autentycznie używam jej dużo, dużo <laughs> częściej niż GoProska. Fidget.
Poza filtrami ND dostałem też od Freewella filtry ND z polaryzacją. Przy czym nie widzę zbytniego powodu, żeby z nich korzystać na dronie. O, właśnie. Ja wiem, że to są problemy pierwszego świata, ale jedynym sensownym wyjściem wydaje się jedną ręką trzymać filtr, a drugą ręką go ustawiać. I okiem gdzieś tutaj z tyłu patrzeć, jak to wygląda w kadrze. Dla pana youtubera, który stara się mieć niebo zawsze z jednej strony kamery, u góry, a nie teraz z prawej, teraz z lewej, teraz u góry, a teraz u dołu, bo robię flipa. No tak. Dla pana droniarza nie do końca. Po pół roku noszenia tego w plecaku wygląda to w ten sposób. Potyrane te obudowy, ale filtry całe. Nie oszczędzałem ich, a są całe. Powłoki fajne, ciężko je zarysować, chociaż wiadomo, kiedy tak powiem, zaraz ktoś powie, a ja porysowałem przy pierwszym crashu. A ja nie porysowałem. Jeśli chodzi o gradację, w tym zestawie mam ND8, 16 i 32 oraz filtr polaryzacyjny bez NDK i wydaje się to być bardzo fajny zestaw. Chciałem jeszcze czwórkę, bo czwórki raz mi brakło, a 64 nigdy. Także mój zestaw idealny to byłby od 4 do 32. Patrząc po pudełkach, jakie są styrane oraz po tym, że Freewell to już się do mnie nie odzywa, bo dostałem je do testów pół roku temu. Tak, to jest zestaw, z którego korzystam. I mogę to szczerze, z pełną odpowiedzialnością polecić. A jeśli myślicie o zakupie tej kamery Action 2, to w sumie nie ma lepszego czasu niż teraz. One są w promocji. Od wczoraj, jeszcze przez tydzień czy tam 2 tygodnie. Czyli wersja ta bogatsza z drugim ekranem jest w tym momencie tańsza od tej z jednym ekranem. No ale taka decyzja DJI, taka promocja na całą Polskę. W tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Hej!